Cześć, masz chwilkę, bo musimy sobie coś wyjaśnić. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że w województwie śląskim znajdują się największe i najpiękniejsze parki miejskie w Europie?
A także doliny trzech największych rzek: Wisły, Odry i... No właśnie, jak tam twoja geografia?
Albo że województwo śląskie ma więcej mieszkańców niż Słowenia, Litwa czy Chorwacja.
Tu też znajdują się najsłynniejsze szlaki turystyczne, jak Orlich Gniazd albo zabytków techniki.
A także trzy pustynie, Nerka w Będzinie i pętla w Chebziu. Serio.
Albo to, że województwo śląskie to nie to samo co Śląsk.
O tym, ale i o wielu innych ciekawych rzeczach piszemy w naszej najnowszej książce, autorskim przewodniku po województwie śląskim.
Również o tym, KAJ JE BYTOM.
Tutaj!
Nie wkręcamy!
Bo wszystko kręciliśmy
W Bytomiu!